Witajcie kochani na kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zakupy z Rossmanna z wyprzedaży. Mam tutaj całą torbę, więc jeżeli jesteście ciekawi, co w tej torbie się znajduje, serdecznie zapraszam do oglądania. Byłam w dwóch Rossmannach, niestety już bardzo dużo produktów nie było, ale coś udało mi się kupić i pokażę Wam teraz, co tutaj się znajduje. Najpierw mam tutaj z Arganow czarne mydło do mycia i kąpieli, 100% naturalne. Jeszcze go nie miałam, więc będę testować i ceny Wam będę wyświetlać tutaj, ponieważ teraz wszystkiego nie będę szukać na Paragonie. Następnie także z Arganow czarne mydło do mycia i kąpieli 100% naturalne o zapachu lawendy. I także jeszcze właśnie tego nie testowałam i będę testować. Następnie mam tutaj dwa kremy oczyszczające z Sunsu i Sana. Jeszcze ich nie stosowałam i wzięłam, żeby je przetestować. I na pewno jakieś kosmetyki stąd pójdą w rozdaniu. I tutaj mam odżywkę do paznokci z Bielendy, algi morskie, regeneracja i wygładzenie. Następnie mam tutaj balsam nawilżający do skóry pięknej, choć odwodnionej, 65% pochodzenia naturalnego, 100% vegan. Także jeszcze go nie miałam, będę go testować. I tutaj z tej samej firmy regenerujący krem do rąk i paznokci, do skóry pięknej, choć suchej i tak samo 96% pochodzenia naturalnego, 100% vegan. Następnie mam tutaj z Palmolive mydło w płynie do rąk o zapachu jaśminu i cytryny. 91% Natura Original, vegan. Następnie kupiłam ściereczki dezynfekujące w takim opakowaniu.
I tutaj mam proszek Ziggy White, proszek do prania, przyjazny dzieciom, zwalcza roztocza, chroni środowisko. 500 gram. Następnie mam tutaj balsam do ciała Love Beauty and Planet o zapachu Shea Butter i Sandalwood Oil Shea Velvet. Już go wąchałam, ma bardzo ładny zapach, szybko się wchłania. Następnie mam z Joop mydło w płynie, naturalne, o zapachu rabarbar, róża, 98% pochodzenia naturalnego. I była bardzo fajna okazja, żeby go kupić, ponieważ na co dzień on kosztuje 20 zł, a ja go miałam gdzieś koło 4 zł. Następnie mam tutaj dezodorant o zapachu kokosa, egzotyczny, słodki zapach z Isany. On już nie był właśnie na tej przecenie, ale też był przeceniony. Następnie mam tutaj dwie maseczki w płacie z Lirene. Super odżywcza maska bąbelkowa, 12 super mocy. I tutaj mamy wypisane. I następnie mam 4 maseczki z Bielendy Carbo Detox, oczyszczająca maska węglowa, cera sucha i wrażliwa. I one w ogóle nie były przecenione. Kupiłam je właśnie z myślą o tym, że są przecenione, ponieważ leżały nie w tym miejscu, co powinny. Ja lubię maseczki, więc maseczki się przydadzą. Następnie mam tutaj szczoteczkę do zębów dla mojego syna, także była przeceniona.
Następnie mam antybakteryjne mydło w płynie o zapachu gumy balonowej. Też nie była właśnie na tej promocji, ale też było przecenione. Następnie mam kremowe mydło w płynie z kompleksem pielęgnującym Cotton Milk and Vitamins z Luxie. Ostatnia rzecz z kosmetyków. A mam tutaj płyn do higieny intymnej, 98,5 składników pochodzenia naturalnego. I teraz kupiłam także coś do mojego pieska z Winston, karma z dziczyzną i przekąski z Pedigree. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten filmik. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I także zapraszam Was na mojego Instagrama, link oczywiście w opisie. Teraz będę częściej dodawała tam zdjęcia. Także zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, ponieważ na 100 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie, w którym wygrają dwie osoby. I co, dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnych filmikach. Do zobaczenia. Cześć.